Świat znajduje się na progu rewolucji technologicznej, która przewróci wszystko, od medycyny po transport. Chiny już robią pierwsze kroki w tę przyszłość, zostawiając konkurentów daleko w tyle, w tym Europę i U S A. Czy jesteśmy gotowi na zmiany? Czy Chiny zniszczą nas gospodarczo, a może zrobią to nasze lenistwo i politycy? Latające maszyny. Szanghaj, rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Nad wieżowcami poruszają się dziesiątki latających maszyn. Jak stado futurystycznych ważek, bezszelestnie ślizgają się po powietrzu. To nie fantastyka, lecz chińskie elektryczne eVTOL, startujące pionowo. Zmienią one wyobrażenie o transporcie. W ciągu ostatnich dwóch lat Chiny przekształciły marzenie o powietrznych taksówkach w rzeczywistość. Kraj wyprzedził Zachód. Sekret sukcesu to rewolucyjne baterie. Stałotlenkowe akumulatory o gęstości energetycznej pięćset watogodzin na kilogram. Pozwalają one urządzeniom pokonywać czterysta kilometrów bez ładowania, jak z Nowego Jorku do Waszyngtonu. Na przykład EHang dwieście szesnaście S jest w stanie przewozić dwóch pasażerów. Zasięg lotu wynosi trzydzieści kilometrów. Ładowanie trwa około dziesięć minut. Dron towarowy Aerofugia dostarcza do pół tony ładunku. Działa w trudno dostępnych rejonach górskich, tam gdzie nie wiedzie żaden samochód ciężarowy. Prawdziwy szok dla Zachodu to skala wdrożenia. Podczas gdy U S A dopiero omawiają przepisy dotyczące testów, Chiny wykonały już ponad dziesięć tysięcy komercyjnych lotów. W kantonie Guangzhou zbudowano fabrykę, która produkuje około tysiąca eVTOli rocznie. W Polsce nawet nie prowadzi się dyskusji na ten temat, nie mówiąc o wdrożeniach. Co to oznacza dla świata? Po pierwsze, korki drogowe mogą odejść w przeszłość. Przelot nad miastem stanie się dostępny i szybki. Po drugie, Chiny zyskują nową dźwignię wpływu. Technologię kupiło już ponad osiemnaście krajów. Ale jest i ciemna strona. Wojskowe drony oparte na tych samych platformach mogą zmienić układ sił w regionie. Dlatego Donald Trump tak panicznie boi się chińskich technologii. Autonomiczne taksówki. Zwykły dzień w chińskich megamiastach. Wychodzisz z domu i otwierasz aplikację. Po minucie podjeżdża samochód bez kierowcy. To nie fantastyka. Robotaksówki już przewiozły siedem milionów pasażerów. Sekret sukcesu to rewolucyjne technologie. Sztuczna inteligencja Baidu Apollo przetwarza tysiąc scenariuszy drogowych na sekundę. Bez trudu radzi sobie nawet z najbardziej nieprzewidywalnymi łamaczami przepisów. Dla porównania, amerykańskie odpowiedniki jak Waymo radzą sobie zaledwie z dwustoma scenariuszami. Chińskie robotaksówki przejechały już ponad trzydzieści dwa miliony kilometrów bez poważnych wypadków. To odległość równa dziesięciu podróżom dookoła świata. To prawdziwy przełom na dużą skalę. Podczas gdy U S A testują robotaksówki w pięciu miastach, Chiny uruchomiły je już w sześćdziesięciu pięciu. Koszt przejazdu wynosi jedynie dwa trzy dolary, czyli trzy razy taniej niż zwykła taksówka.
Do dwa tysiące trzydziestego roku rynek wzrośnie do pięćdziesięciu miliardów dolarów. Co to oznacza dla nas? Rewolucja transportowa już się zaczęła. Korki zmniejszą się o trzydzieści procent. Emisje zostaną zredukowane o połowę. Ale jest i druga strona. Dwa miliony kierowców mogą stracić pracę. Humanoidalne roboty. Wyobraź sobie świat, w którym twoim kolegą z pracy jest humanoidalny robot, który nie tylko montuje samochody w fabryce, ale potrafi też przebiec maraton. To nie fantastyka Stanisława Lema. Podczas gdy Europa i U S A pokazuje pojedyncze prototypy, chińskie humanoidy już pracują w fabrykach, pomagają w szpitalach, a nawet wychodzą na areny sportowe. Sekretem sukcesu są unikalne technologie i przystępna cena. Na przykład robot koszt szesnaście tysięcy dolarów, to dziesięć razy mniej niż amerykański odpowiednik od Boston Dynamics.
Unitree G jeden.
Już stał się gwiazdą mediów społecznościowych. Wykonuje złożone techniki walki i tańczy. Asystent medyczny J R jeden podnosi pacjenta ważącego pięćdziesiąt kilogramów. W kwietniu tego roku dwadzieścia jeden robotów wzięło udział w półmaratonie w Pekinie. Wielu z nich biegło szybciej od ludzi. Ale największy przełom tkwi w przemyśle. W fabrykach roboty Walker S jeden wykonują siedemdziesiąt procent operacji. To zmniejsza koszty o jedną trzecią. Chiny planują do końca roku produkować pięćset humanoidów na każde dziesięć tysięcy pracowników. To pięć razy więcej niż U S A. Co to oznacza dla nas? Rewolucja już trwa. Humanoidy poprawią opiekę nad osobami starszymi, obniżą koszty produkcji, ale mogą też pozbawić pracy miliony ludzi. Polsce to nie grozi. My pozostajemy w samym ogonie nowych technologii. Sztuczna inteligencja. Sztuczna inteligencja nowej generacji już tu jest. Systemy, które rozwiązują złożone zadania matematyczne lepiej niż profesorowie. Piszą kod skuteczniej niż doświadczeni programiści. To nie fantastyka. W tym roku chińskie modele DeepSeek i Q W dokonały rewolucji na świecie. Podczas gdy U S A zwiększa rozmiary modeli, Chiny postawiły na inteligentną efektywność i unikalną technologię uczenia przez wzmocnienie. Model DeepSeek R jeden z bagatela sześćset siedemdziesiąt jeden miliardów parametrów pokazuje zdumiewające rezultaty. Rozwiązuje osiemdziesiąt procent zadań amerykańskiej olimpiady matematycznej. Pisze kod z dokładnością sześćdziesiąt sześć procent. Zużywa dwadzieścia razy mniej zasobów niż odpowiedniki od OpenAI. Jego młodszy brat, Q W trzydzieści B, ma tylko trzydzieści dwa miliardy parametrów, ale przewyższa wiele zachodnich rozwiązań. Działa nawet na zwykłym komputerze do gier. Prawdziwy bajer to dostępność. Korzystanie z Q W trzydzieści B kosztuje tylko dwadzieścia centów za milion zapytań. To mniej niż filiżanka kawy.
Chiny udostępniły otwarty kod źródłowy swoich modeli. Pozwala to tysiącom programistów tworzyć nowe aplikacje. Już dziś technologie te są wykorzystywane w modelowaniu finansowym, logistyce, przygotowaniach do światowych Igrzysk Olimpijskich. Co to oznacza dla nas? Rewolucja stała się rzeczywistością. Zawody programistów i analityków ulegną radykalnej przemianie. Głównie chodzi o tych z kilkuletnim stażem. Koszt tworzenia oprogramowania spadnie kilkukrotnie. Ale jest i ciemna strona. Chiny kontrolują siedemdziesiąt procent łańcuchów dostaw komponentów dla S I. To daje im bezprecedensową przewagę technologiczną. Całkiem nieźle, prawda? Interfejsy mózg-komputer. Człowiek całkowicie sparaliżowany po wypadku odzyskuje zdolność komunikacji, wyłącznie siłą myśli. To rzeczywistość chińskich interfejsów mózg-komputer. W tym roku Chiny dokonują przełomu w neurotechnologii, zostawiając w tyle nawet ambitne projekty Elona Muska. To rewolucyjna technologia nieinwazyjna. Na przykład urządzenie Brain Talker, przypominający zwykły zestaw słuchawkowy, pozwala pisać tekst z prędkością pięćdziesięciu słów na minutę. To szybciej niż przeciętny człowiek na klawiaturze. W przeciwieństwie do amerykańskich odpowiedników, system nie wymaga operacji chirurgicznej. Nowy dwukierunkowy interfejs z Tianjin jest sto razy wydajniejszy od innych rozwiązań, zużywając jednocześnie tysiąc razy mniej energii. Ale prawdziwy przełom będzie w medycynie. Do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku chińscy lekarze planują przywrócić mowę i ruch tysiącom pacjentów po udarach i urazach rdzenia kręgowego. Pierwsze testy na małpach dały oszałamiające wyniki. Zwierzęta sterowały mechaniczną ręką z dokładnością dziewięćdziesięciu pięciu procent. Nadchodzi nowa era interakcji człowieka z maszyną. Technologie, które jeszcze wczoraj wydawały się fantastyczne, staną się dostępne za kilka tysięcy dolarów. Czy chińskie B C I, czyli interfejsy mózg-komputer, mogą uzyskać dostęp do naszych myśli? To rodzi poważne pytania o prywatność i bezpieczeństwo. Ale czy czytanie w myślach stanie się rzeczywistością? Technologie kwantowe. Wyobraź sobie komputer, który w kilka godzin rozwiązuje zadania takie, które nawet najpotężniejszym superkomputerom zajęłyby setki lat. To już rzeczywistość chińskich technologii kwantowych. Podczas gdy u nas testuje się laboratoryjne prototypy, Chiny uruchamiają produkcję seryjną i wdrażają pierwszą na świecie globalną kwantową sieć komunikacyjną. Chiny to bezprecedensowe inwestycje i przełomowe wynalazki. Komputer Zuchongzhi G trzy demonstruje kwantową dominację.
Rozwiązuje najbardziej złożone zadania modelowania cząsteczek milion razy szybciej niż amerykańskie odpowiedniki. A chip X C S U N z pięćset czteroma kubitami opracowany przez Chińską Akademię Nauk stał się najpotężniejszym na świecie i otwiera nowe horyzonty dla sztucznej inteligencji i kryptografii. To prawdziwa rewolucja w komunikacji kwantowej. Satelita Mozi zapewnia absolutnie bezpieczne kanały komunikacji między kontynentami. Sieć naziemna o długości ponad cztery tysiące osiemset kilometrów już działa. Jest wykorzystywana do operacji bankowych i komunikacji państwowej. Obliczenia kwantowe przyspieszą opracowywanie leków i optymalizację logistyki. Koszty spadną o dwadzieścia do trzydziestu procent. Jednak te same technologie mogą złamać obecne systemy szyfrowania. Bezpieczeństwo danych znajdzie się pod ogromnym zagrożeniem. A co robi Polska Akademia Nauk? Nowa energetyka. Wyobraź sobie reaktor jądrowy, którego nie da się przegrzać, nie potrzebuje wody do chłodzenia i działa na paliwie, którego wystarczy na dwadzieścia tysięcy lat. To chiński reaktor torowy, który już dziś działa na pustyni Gobi. Podczas gdy świat spiera się o energetykę jądrową, Chiny dokonują rewolucji. Uruchomiono pierwszą na świecie przemysłową instalację na stopionych solach o unikalnej konstrukcji. W przeciwieństwie do tradycyjnych reaktorów, chiński T M S R L F jeden używa ciekłej soli zamiast wody i stałego paliwa. To czyni go całkowicie bezpiecznym nawet w razie awarii, bo stopiona sól po prostu zastyga. Nie będzie więcej żadnych katastrof jak ta w Fukushimie. Paliwem jest tor, którego w Chinach jest więcej niż węgla, który nie nadaje się do produkcji broni jądrowej. Niecały kilogram toru dostarcza więcej energii niż ponad dwieście dwadzieścia ton węgla. Odpady takiego reaktora są niebezpieczne przez pięćset lat. Dla porównania, odpady z konwencjonalnych elektrowni jądrowych aż dziesięć tysięcy lat. Już w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym roku Chiny uruchomią pierwszą komercyjną elektrownię o mocy sześćdziesięciu megawatów. Do dwa tysiące trzydziestego piątego planują zbudować dziesiątki takich instalacji. No cóż, rewolucja energetyczna jest nieunikniona, a reaktory torowe dostarczą taniej energii bez szkodliwych emisji. Z drugiej zaś strony Chiny, kontrolując tę technologię, uzyskają ogromny wpływ na światową energetykę. Może to i lepiej. Skoro ma być tańsza, to po co nam droga energia narzucona przez Komisję Europejską? Chip dla sztucznej inteligencji. Wyobraź sobie komputerowy chip zdolny uczyć sztuczną inteligencję bez udziału amerykańskich technologii. To już rzeczywistość. Huawei Ascend dziewięćset dziesięć D, chiński procesor, który w tym roku rzucił wyzwanie monopolowi Nvidii na rynku chipów. Ascend dziewięćset dziesięć D jest produkowany w chińskich fabrykach S M I C w technologii siedmionanometrowej. Demonstruje wydajność porównywalną z flagowym chipem Nvidia H sto, przy czym koszt chińskiego chipa jest trzy razy niższy. Ale prawdziwy przełom to skalowalność.
Klastrowy system Cloud Matrix złożony z prawie czterystu takich chipów osiąga trzysta biliardów operacji zmiennoprzecinkowych na sekundę. To dwa razy więcej niż najlepsze systemy Nvidii. Jest jednak pewny minus. Zużycie energii w chińskim systemie jest prawie czterokrotnie wyższe. Mapa technologiczna świata zmienia się na naszych oczach. Chińskie firmy mogą teraz trenować zaawansowane modele A I bez oglądania się na sankcje. To przyspieszy rozwój chińskiej sztucznej inteligencji dwu, a nawet trzykrotnie, ale jednocześnie stworzy zagrożenie technologicznego rozłamu. U S A wolą nakładać sankcje, za co wszyscy zapłacimy. Czy nie możemy korzystać z tańszej i lepszej sztucznej inteligencji z Chin?
Biotechnologie?
Wyobraź sobie świat, w którym leki hoduje się z bakterii, paliwo produkuje z alg, a paszę dla zwierząt wytwarza z przemysłowych odpadów. Tak to bioprodukcja w Chinach. Podczas gdy Unia dyskutuje o zielonej gospodarce, Chiny dokonują rewolucji, przekształcając biotechnologię w nowy silnik swojej gospodarki. Naukowcy nauczyli się przekształcać dwutlenek węgla z hut w pięć tysięcy ton białkowej paszy rocznie. A to wystarczy, by wyżywić milion świń. Bioreaktory z genetycznie modyfikowanymi bakteriami produkują leki przeciwnowotworowe dziesięć razy taniej niż tradycyjne metody. Chiny kontrolują już jedną czwartą światowej produkcji farmaceutycznej, wyprzedzając Europę i doganiając U S A. Już wkrótce inwestycje w biotechnologię się podwoją, a liczba nowych leków produkcji chińskiej wzrośnie trzykrotnie. Medycyna stanie się bardziej dostępna, a ekologia czystsza. Chiny mogą ustanowić monopol na kluczowe biotechnologie, tak jak już to się stało z panelami słonecznymi. Twoim zdaniem chińska monopolizacja to plus czy minus? Dodaj swoją opinię w komentarzu. Chiński Android. Wyobraź sobie system operacyjny, który działa równie dobrze na telefonie, inteligentnym zegarku, telewizorze i w samochodzie, bez opóźnień, z idealną synchronizacją. To Harmony O S od Huawei, technologiczne arcydzieło. Jest już zainstalowany na miliardzie urządzeń. Rzucił wyzwanie monopolowi Androida i iOS. W odróżnieniu od Androida Harmony O S używa mikrojądra. Jego rozmiar to zaledwie jedna tysięczna jądra Linuxa. To czyni system błyskawicznym i praktycznie niewrażliwym na wirusy. System automatycznie rozdziela zasoby między urządzeniami, zmieniając je w jeden superkomputer. Na przykład zaczynasz oglądać film na telefonie, a kontynuujesz na telewizorze bez ręcznego połączenia. Po amerykańskich sankcjach Huawei stworzył Harmony O S Next, całkowicie autonomiczny system operacyjny bez żadnych elementów Androida. Już teraz ponad cztery tysiące popularnych aplikacji zostało dostosowanych, a do końca roku ich liczba przekroczy milion. Krajobraz technologiczny zmienia się na naszych oczach. W Chinach Harmony O S już wyprzedził iOS, przejmując siedemnaście procent rynku.
Dla użytkowników oznacza to płynniejsze działanie i nowe możliwości. Czy świat podzieli się na dwie cyfrowe rzeczywistości? Do której chciałbyś lub chciałabyś należeć? Maglev. Pociąg sunie nad torami bez ani jednego koła. Rozpędza się do prawie tysiąca kilometrów na godzinę. To szybciej niż Boeing siedem trzy siedem. W tym roku Chiny budują nową linię między Changsha a Liuyangiem o długości czterdziestu ośmiu kilometrów. Będzie to najszybsza linia kolejowa na świecie. To nie David Copperfield, to lewitacja magnetyczna. Pociąg unosi się nad torami, nie dotykając ich, eliminuje to tarcie i hałas. Technologia jest ekologiczna, czyli występuje brak emisji spalin. Zużycie energii jest pięciokrotnie niższe w porównaniu do zwykłych kolei dużych prędkości. Chiny już testują próżniowe tunele. W nich pociąg maglev rozpędza się do ponad sześciuset dwudziestu kilometrów na godzinę. W przyszłości podróż z Pekinu do Szanghaju skróci się z pięciu godzin do półtorej godziny. To szybciej niż samolot. Maglewy uczynią podróże szybszymi, cichszymi i bezpieczniejszymi. Chiny budują linię za bagatela półtora miliarda dolarów, a Europa i U S A dopiero dyskutują o projektach. Brzmi jak sci fiction? Muszę cię zmartwić. To rzeczywistość. A ty, jak długo podróżujesz pociągiem z Krakowa do Warszawy albo z Warszawy do Gdańska? sześć G. Świat, w którym hologramy zastąpią wideorozmowy, drony latają w idealnej synchronizacji bez najmniejszego opóźnienia, to technologia szóstej generacji, sześć G. Chiny już dziś ustalają reguły gry, podczas gdy my z trudem wdrażamy pięć G. Chińscy inżynierowie już w tamtym roku zatwierdzili trzy kluczowe standardy dla sieci sześć G. Prędkość przesyłania danych do stu gigabita na sekundę będzie pięćdziesiąt razy szybsza niż pięć G. Opóźnienia zmniejszą się do mikrosekund. Chirurdzy będą mogli przeprowadzać operacje zdalnie z dokładnością do milimetra. Gęstość połączeń osiągnie dziesięć milionów urządzeń na kilometr kwadratowy. Do tego inteligentne miasto, w którym każda latarnia, każdy samochód i każdy kawałek drogi wymienia dane w czasie rzeczywistym, a do tego integracja ze sztuczną inteligencją. sześć G stanie się nie tylko siecią komunikacyjną, ale gigantycznym układem nerwowym planety. Obliczenia i analiza danych będą odbywać się natychmiastowo. Chiny już testują technologię w Szanghaju i Pekinie. Komercyjne uruchomienie planowane jest za pięć lat. Rewolucja w komunikacji zmieni wszystko, od medycyny po transport. Ten, kto kontroluje sześć G, będzie kontrolował świat cyfrowy. Czy mamy się czego obawiać?
Przyszłość. Wyobraź sobie świat w dwa tysiące pięćdziesiątym roku, w którym chińskie technologie wyznaczają reguły gry we wszystkich dziedzinach życia. To nasz prawdopodobny jutrzejszy dzień. Podczas gdy kraje zachodnie dyskutują nad regulacjami, Chiny już dziś tworzą przyszłość, w której będą kontrolować energetykę, komunikację, medycynę, a nawet ludzką świadomość. Za chińskim sukcesem stoi bezprecedensowa ekspansja technologiczna. Za pięć lat reaktory torowe będą dostarczać Azji dziesięć procent energii, komputery kwantowe złamią współczesne szyfry, a interfejsy mózg-komputer staną się produktem masowym. To dopiero początek. Prawdziwa rewolucja nastąpi w geopolityce. Kontrolując kluczowe technologie, Chiny uzyskają bezprecedensowy wpływ na kraje inicjatywy Pasa i Szlaku, reaktory torowe dla Bliskiego Wschodu, sieci kwantowe dla Afryki, medyczne interfejsy mózg-komputer dla Ameryki Łacińskiej. Wszystko to będzie dostarczane w pakiecie z warunkami politycznymi. Stoimy u progu nowego technologicznego porządku. Kraje Europy już dziś są opóźnione o pięć do dziesięciu lat w kluczowych obszarach. Bez pilnych inwestycji na poziomie pięćdziesięciu miliardów dolarów i zmiany strategii znajdziemy się na peryferiach cywilizacji technologicznej. Czy największym zagrożeniem nie jest samo opóźnienie, lecz rozłam? Czy zostaną wypracowane wspólne standardy dla sztucznej inteligencji, technologii kwantowych i interfejsów biologicznych? Raczej nie, a jutro możemy otrzymać świat podzielony na wrogie bloki technologiczne. Te przełomy to nie tylko wiadomości, to sygnał. Przyszłość nadchodzi szybciej niż się spodziewaliśmy. Niektórzy będą się jej przyglądać z boku, inni będą ją tworzyć. Pytanie tylko, po której stronie znajdziesz się ty. Pamiętaj, że w naszym świecie trudno jest zrobić coś wspólnie, dlatego w moim przekonaniu to nie rozłam będzie porażką, a pozostawienie wszystkiego bez jakichkolwiek zmian.